Nie? Nie chcesz na stojąco? Dobra. Witam Państwa. A wy teraz chodź ta, chodź ta. Za mną, za mną. Dzisiaj naszą poszukującą jest pani Gienia. Pani Gienia na co dzień zajmuje się skubaniem gęsi. Poszukuje mężczyzny, który może da się oskubać. Pani Gieniu, co panią skłoniło do szukania męża?
A bo wie pan, każdy teraz chce być narzeczonym. Przychodzi z butelką wódki, później tego śmego, rano wychodzi i nici z tego. Ja bym chciała z kimś tak na poważnie.
A jaki jest pani ideał mężczyzny?
Mnie trza chłopa robotnego, żeby nie pił i żeby był sprawny ruchowo.
A, to umarł w butach. A teraz chciałbym przedstawić dwóch kandydatów. Pierwszy to Kazimierz ze wsi Wiłodoły. Dobra. Czy pan coś uprawia?
Nie, ja nic nie uprawiam. Dlatego szukam żony. Bo jak rano się obudzę, to tak bym coś pouprawiał, ale już zapomniałem, jak to się robi.
A to aż tak? Dziękuję bardzo. To proszę teraz kandydata numer 2. Drugi kandydat to pan Edek. Ckliwy syn i sadownik. Panie Edziu, czym się pan zajmuje?
A ja jabłka uprawiam i 20 hektarów sadu mam.
A co pan robi tymi jabłkami?
A z matką nalewki jabłkowe robię.
A, to proszę mi powiedzieć, gdzie je sprzedajecie?
Nie sprzedajemy. Normalnie wszystko z matką wypijemy. Ja do niej, ona do mnie i tak, panie, 20 hektarów, przelew idzie.
O, a pan co tu robi?
Halo? Czy to ten program Rolnik szuka żony? Chłopy, ja was chciałam tylko ostrzec. Nigdy się nie żeńta, nigdy.
Nigdy sie nie żeńta, bo będzieta mieli przechlapane tak jak ja. Bo ja wam powiem, jak to jest przed ślubym i po ślubie. Takŏ metamorfoza kobiety, że szkoda gadać. Przed ślubym każdŏ, oj, pachnie jak kwiatuszek. A później Boże, jak pokrzywa. Przed ślubym każdŏ ćwierkŏ jak wróbelek. A po ślubie krocze jak wrona. Przed ślubym urocza żabka, a później wstrętna ropucha się robi. Przed ślubym, oj, kusi, kusi, kusi. Później nie musi. Tak, Gienia? Tak, Gienia? A przed ślubym obiecuje, obiecuje, a po ślubie maltretuje. Przed ślubym budzi pożądanie, a po ślubie budzi, ale do roboty. Przed ślubym niezwykle pociąga, a później pieniądze wyciąga. Przed ślubym robi oczko, a później podbija ślepia. Przed ślubym pokazuje ząbki, a później szczerzy tylko te swoje kły. Przed ślubym każdŏ otwiera usteczka, aż miło popatrzeć, a później drze tą mordę. Przed ślubym daje buzi, daje buzi, kiedy chce, a później wali po pysku. Przed ślubym, oj, czarodziejka, czarodziejka, każdego otumani, a potem co to się robi? Czarownica! Przed ślubym, oj, każdŏ skarb, wielki skarb. A później skarbonka. Zobaczta, co ze mnie zrobiły. Zostałem tylko w tych spodniach.
Nieodpowiednia kandydatka.
Gienia, chodź na lufkę.
Idź, człowieku, już.
Chodź, chodź, chodź.
Idź. Dawaj to już, idź sobie, idź. Pani Gieniu, podpasował ci jakiś kandydat?
Wie pan co? To takie talerze szczerbate jakieś wybrakowane. Ja już sobie sama kandydata znajdę. Do widzenia państwu.
A ja dla panów mam pewną propozycję. Zostało nam jeszcze kilka kandydatek, które chcą zaprezentować swoje wdzięki. Może któraś wam wpadnie w oko. Zapraszamy teraz panów na widownię. A teraz chciałbym opowiedzieć wam swoją historię. Ojej, moment. Miałem wtedy 18 lat. To był mój pierwszy raz. Wiedziałem, że ona też tego chce. Była piękna noc. Byliśmy tylko we dwoje. Jej oczy były niebieskie. Jej skóra była ciepła. Nie wiedziałem, jak pieścić jej sutki, ale starałem się jak mogłem. Słyszałem jej szybki oddech. Lekko drżała, a serce biło jej coraz szybciej i szybciej. Po chwili biały nektar popłynął, bo po raz pierwszy w życiu wydoiłem krowę. A nasze kandydatki zaprezentują Państwu cierpienia ptaków chorych na ptasią grypę. A panów po występie zapraszamy za kulisy. Proszę bardzo. Za szybko mówiłam. No. No.